QuickSleeper to system komputerowego znieczulenia stomatologicznego, który w porównaniu do tradycyjnego znieczulenia strzykawką bądź karpulą cechuje się przede wszystkim brakiem bólu. Jest on bardzo efektywny, skuteczny, ponieważ znieczulenie możemy otrzymać praktycznie natychmiastowo oraz, co najważniejsze, nie występuje odrętwienie miękkich tkanek u pacjenta, co powoduje bardzo duży komfort po zabiegu. Dużym atutem tego urządzenia jest również jego wygląd, ponieważ charakteryzuje się takim nowoczesnym designem, przypomina długopis, co likwiduje nam problem takiego stresu pacjenta przed widokiem strzykawki. W przypadku znieczulenia Quicksleeperem nie ma odczucia takiego rozpierania tkanek jak w przypadku znieczulenia tradycyjnego, ponieważ ten preparat jest dozowany pod kontrolą mikroprocesora. Wiąże się to z tym, że nie ma rozpierania, które jest przy tradycyjnej metodzie w przypadku podawania tego środka pod ciśnieniem. Tutaj jest to zniwelowane, jest podawany środek znieczulający w bardzo małych dawkach, powolutku i odczucia bólu są praktycznie eliminowane do zera. Znieczulenie dobieramy indywidualnie do pacjenta. Może być ono stosowane w różnych grupach wiekowych. Tak jak dzisiaj widzieliśmy, można je stosować zarówno u dzieci, jak i u dorosłych. U dzieci jest ono tym bardziej wskazane z tego względu, że nie ma po zabiegu nieprzyjemnego uczucia odrętwienia, czy warg, czy policzków. Dzieci często przygryzają sobie wargi i policzki, co powoduje później takie bolesne rany. Dzieci bardzo pozytywnie reagują na tego typu znieczulenie, ponieważ nie wygląda ono jak tradycyjna strzykawka z igłą, którą dzieci panicznie się boją. Jest ono bezbolesne, więc tym bardziej jest bardzo przyjazne również dla dzieci. Znieczulenie jest tutaj podawane za pomocą jednego wkłucia bezpośrednio do kości gąbczastej. Niepotrzebne są zatem dodatkowe wkłucia od strony języka bądź podniebienia, ponieważ przy pomocy tego jednego wkłucia otrzymujemy już skuteczne znieczulenie. Znieczulenie występuje natychmiast, w przeciwieństwie do takiego znieczulenia tradycyjnego, w którym trzeba odczekać dłuższą chwilę, zanim ono zacznie działać. W przypadku Quicksleepera po zdeponowaniu środka znieczulającego wystarczy dziesięć do dwudziestu sekund i możemy przystępować do zabiegu. Jest to bardzo ważne, szczególnie w takiej dziedzinie jak medycyna, żeby iść z duchem czasu, aby nie zostawać w tyle. Stąd decyzja domu lekarskiego o zakupie tego typu systemu do znieczuleń.
aby zapewnić jak największy komfort pacjenta, ale również lekarza.